W dzisiejszym filmie pokażemy, jak ukończyć Legendy mórz oraz jak zdobyć wszystkie tatuaże Umbry. Pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję i włączyć powiadomienia. Pierwszym etapem do ukończenia Legend Mórz i odblokowania wszystkich tatuaży jest odnalezienie sekretów Umbry. Żeby sprawdzić postęp, wejdź w zakładkę Szczury okrętowe w dzienniku pirata. Pokażemy Ci teraz lokalizację wszystkich sekretów. Pierwszy dziennik znajduje się w kryjówce Ateny. Tajemne przejście mogą otworzyć tylko legendy piractwa. Udaj się do głównej sali i spójrz w prawo. Dziennik znajdziesz na najniższej z półek w pobliżu duchowej orkiestry. Udaj się na przystań Sanctuary, gdzie znajdziesz sześć sekretów. Najpierw udaj się do tawerny. Nad nią znajduje się szyld. W środku tawerny po lewej stronie znajdziesz obraz przedstawiający pirata na tle macek krakena. Teraz odwróć się. Obok kominka jest bandera przedstawiająca trzy małpy. Wyjdź z tawerny. Na małej wysepce na prawo znajduje się worek z listami. Wróć pod tawernę i przejdź pomostem na wysepkę po stronie północy. Za skałą jest jasna beczka z malowidłem bananów. Przy sklepie szkutniczym znajdziesz wiaderko. Na forcie Hidden Spring Keep skieruj się na wieżyczkę po południowo-zachodniej stronie. Na wyspie Lone Cove udaj się na sam środek obozu. W centrum znajdziesz dużą skałę. Notatkę znajdziesz na bramie na południowym zachodzie. Następny przystanek to Salty Sands. Na południowej stronie wyspy znajdziesz malowidło przedstawiające dwóch śmiałków w szalupie, którzy są podpięci harpunem do megalodona. Udając się na sąsiednią wyspę, czyli Smuggler's Bay, znajdziesz aż cztery ukryte tajemnice Umbry. Najpierw udaj się na szczyt wyspy, a dokładniej jego północny wschód. Znajdziesz tam mały obóz oraz parę desek z przybitą tarczą oraz wyrytym napisem. Schodząc niżej w kierunku zatoki, dostrzeżesz jaskinię. Na jej końcu, w towarzystwie świec z zielonymi płomieniami, odnajdziesz dziennik. Wychodząc z jaskini, skieruj się w prawo. Dostrzeżesz tam obozowisko. Na ławce odnajdziesz kartkę z rysunkiem. Zejdź jeszcze niżej w kierunku zatoki. Po prawej stronie znajdziesz głaz z malowidłem haka oraz napisem Death Fire. Teraz kieruj się na Sailor's Bounty. Na głównej wyspie tego małego archipelagu odnajdziesz obozowisko, a w jego środku portrety piratów.
Popłyń na południe na wyspę Crescent Isle. Udaj się na wewnętrzną, południową plażę. Znajdziesz tam połamane beczki, a wewnątrz jednej z nich dziennik Umbry. Kolejnym przystankiem będzie przystań Golden Sands, na której są cztery sekrety. Za sklepem z bronią znajdziesz wbitą w ziemię deskę z napisem. Teraz podejdź do stołu lekko na prawo od tawerny i przyjrzyj się kuflom na stole. Wewnątrz tawerny do kominka przybite jest ogłoszenie. Skieruj się na wysepkę na prawo od tawerny. Pod wieżyczką wodną znajdują się szczątki pisarza. Udaj się na wyspę Cannon Cove. Idź prosto pomostem do wielkiej skały, na której ktoś wyrył napis. Na tej samej wyspie skieruj się na południowo-wschodnią stronę szczytu wyspy. W jaskini znajdziesz sztylet wbity w beczkę. Na Reaper's Hideout skieruj się na północno-zachodnią wyspę. Odnajdziesz tam opuszczone ognisko oraz dziennik. Udając się na wschód, dopłyniesz do Wanderer's Refuge. Idź na centralny szczyt wyspy, gdzie znajdziesz zgliszcza kamiennych budynków. Przy jednym z nich na płotku znajdziesz plakat. Odwiedź wyspę Mermaid's Hideaway. Na wschodniej plaży przy niewielkiej skale odnajdziesz szczątki pirata. Przy zatoce znajdziesz obozowisko pirata, a obok niego tabliczkę z wizerunkiem psa. Wejdź ścieżką na górę wyspy, skręć w lewo i przejdź przez most. Są tam resztki drewnianej zabudowy oraz list gończy. Następnym celem podróży będzie The Finest Trading Post, gdzie będziesz musiał zbadać miniaturowy galeon za ladą sprzedawcy. W rejonie Ancient Isles jako pierwszą wyspę omówimy Sharkbait Cove. Podpłyń do niej od strony południowo-wschodniej plaży. Znajdziesz na niej obozowisko, w którym jest obraz przedstawiający Marika wraz z jego synem. Teraz udaj się na północ wyspy. Znajdziesz tam wejście do jaskini, które oznaczone jest malowidłem trzech trójkątów. Po środku odnajdziesz książkę. Teraz płyń na Lost Gold Fort. Wejdź do głównej fortyfikacji, a znajdziesz drewniany piedestał. Przejdź na jego tył, a zobaczysz przybity do drewna list gończy. Popłyń teraz na północ do wyspy Chicken Isle. Udaj się na zachodnią część wyspy. Znajdziesz tutaj malunek na skale, który przedstawia kota w otoczeniu kur. Następny przystanek to Snake Island. Podpłyń do centralnej wyspy, a następnie udaj się na jej szczyt. Znajdziesz tam skałę w kształcie zwiniętego węża, obok której stoi klatka na węże. Na niej znajdziesz notatkę. Pora na przystań Plunder, która zawiera dwa sekrety. Pierwszy znajdziesz w tawernie koło baru. Jest to metalowa tabliczka z napisem Drinking Spot.
Wróć na statek i podpłyń na drugą stronę wyspy. Skalista strona skrywa sekret, który możesz dostrzec przez lunetę. Wystrzel się na prawą stronę skały. Znajdziesz tam osmolony szkielet nieszczęśliwego śmiałka. Następnie udaj się na Fort Potępieńców. Stań tyłem do skarbca i skieruj się do wieży po prawej. Na jej szczycie znajdziesz oparty o drewniany słup dziennik Umbry. Płyń na Crow's Nest Fortress, gdzie ponownie trzeba wystrzelić się z armaty. Interesuje cię drewniany szczyt z pochodnią. Na deskach znajduje się malunek wrony. Teraz skieruj się na przystań Ancient Spire, gdzie pokażemy ci trzy sekrety. Po przypłynięciu i zejściu z pomostu skieruj się na lewo do budynku z wyposażeniem. Zerknij na skrzynki koło lady, a znajdziesz w nich skrzypce. Wejdź na szczyt używając drabinek i skieruj się w stronę tawerny. Zatrzymaj się przed wejściem i zerknij w górę. Zobaczysz metalową tabliczkę. Następnie wejdź do tawerny i spójrz w lewo. Na ścianie wisi obraz czteroosobowej załogi piratów. Devil's Reach to następny przystanek. Udaj się na skalisty szczyt wyspy, aby odnaleźć dziennik. To ostatni sekret z regionu Ancient Isles. Płyń teraz na region Devil's Roar, a dokładnie w kierunku Devil's First. Podpłyń od północno-wschodniej strony wyspy. Skieruj się na północną stronę wyspy. Wejdź po skałach, aż zobaczysz kawałek wraku wyglądający jak chatka. Tam znajdziesz kolejny dziennik. Nadal pływając po wulkanicznym regionie, udaj się na przystań Morrow's Peak, gdzie przy stanowisku emisariusza Gildii Kupieckiej znajdziesz skrzynkę z przybitym do niej listem. Wypływając z gorących wód, obierz kurs na Kraken's Fall. Tam, w skalistej zatoce wewnątrz kręgu ze szkieletu krakena, odnajdziesz dziennik Umbry. Udaj się na Crooked Masts i zaparkuj statek od północy. Ponownie będziesz musiał wystrzelić się na platformę na szczycie jednego ze skalistych masztów. Następnie popłyń na wyspę Shipwreck Bay, gdzie znajdziesz dwa sekrety. Najpierw udaj się do centralnej części wyspy, gdzie znajdziesz wrak. Wejdź do szczątków kajuty kapitana. Tam, u podnóży fotela, znajdziesz dziennik Umbry. Teraz udaj się na południe i odnajdź wystające stopy szkieleta przy skale z wyrytym napisem. Skieruj się na północ do przystani Daggertooth. W tawernie nieopodal tajemniczego nieznajomego znajdziesz kartkę przybitą sztyletem. Kieruj się w stronę sklepu z brońmi. Teraz udaj się na przystań Galleon's Grave i odwiedź emisariusza Gildii Kupieckiej. Obok zauważysz leżący na pakunku kapelusz. Udaj się pod sklep z bronią, a na wiszącej tarczy strzeleckiej będziesz mógł dostrzec wyryty napis. Idąc w górę po szczątkach statku, dotrzesz do taburetów na szczycie.
Tam znajdziesz miskę z dwoma kośćmi. Nasz kolejny cel to Shark Fin Camp. Gdy już tam będziesz, udaj się pod bramę prowadzącą do oczka wodnego. Stojąc przed nią, spójrz w górę, a zobaczysz malowidło szkieleta z wężami. Udaj się teraz do sklepu The Wild Treasures, aby na skale obok sklepu znaleźć dziennik Umbry. Popłyń na północ na Marauders Arch i skieruj się w okolice ufortyfikowanej części wyspy. Przy wejściu do kamiennego tunelu odnajdziesz szkielet. Ostatni sekret znajdziesz na promie potępieńców. Spójrz na murek na prawo od wyjścia z promu. Gdy odnalazłeś wszystkie sekrety, upewnij się, że posiadasz brodę dziedzictwa, ametystowe anielskie włosy, kula z wilka morskiego oraz makijaż żeglarki strumieniowej. Jeśli nie masz którejś z tych rzeczy, kup je w sklepie na przystani. Teraz musisz udać się na Lagoon of Whispers i porozmawiać z Umbrą, mając na sobie wszystkie wymienione przedmioty. Jeżeli przejdziesz przez wszystkie ścieżki dialogowe, odblokujesz wszystkie tatuaże, czyli również zestaw tatuaży Kronik Umbry. Pochwal się w komentarzu, jeśli pomogliśmy Ci zdobyć wymarzone tatuaże. Pamiętaj też o zostawieniu subskrypcji i włączeniu powiadomień.